Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wszyscy śpią.
Wszyscy śpią. Gdzie oni są? Czekamy na Biki. Na resztę ekipy. I zaraz będziemy wyjeżdżać. Dojechaliśmy. Zuja się cieszy. Sebuś, cieszysz się? Nie. Już się przebiera. Reszta ekipy się przygotowuje. Michał jest bardzo, bardzo głodny. Widzę. Witamy wszystkich w Majalandii. Czy w Majalandzie, czy jak to tam się odmienia. Dzieci już niecierpliwe. A co tam będzie, co tam będzie? A tam reszta idzie. Ekipy. Witamy Majaland.
Tu nie wiadomo, czego tu się spodziewać, ale nie, oni tutaj nie mieli jakichś strasznych.
No nie, chyba nie.
Wiaterek jest taki, o.
Wow.
Ty, to jest ekstra. O, o, o. Coraz lepsze, a ja coś czuję, że następnym będą jeszcze.
Masakra. Sebuś? Ja jestem ciekawy, czy... Jesteś, Zuzia? Jesteś? Startujemy?
O! O matko! O matko! Mój żołądek! On tego nie przeżyje! O! Wow! O, jesteśmy na zewnątrz.
Trzeba rozebrać. Już trzeba się rozebrać. I czapka Sebusia gdzieś była.
Ciepło. Czapka Sebusia jest w plecaku. Gdzie te ciotki, wujki są? Ciekawe, co?
Tak, teraz następni. Zawracaj, masz odstawić samochodzik.
Autko trzeba odstawić. No jak, siadaj tu jedź.
No jedź i jedź tam, gdzie stał auto na początku.
Tam też idą ludzie. Ciekawe. Nie wuja?
Co?
Smile. <laughs> Tu są fajne, kurde, jeszcze. Wszystko pozamykane jeszcze. To jest jakiś co, plac zabaw?
To chyba tak, chyba ten basen taki był wodny, wiesz? Wystarczająco nie napój. Chociaż czekaj.
Nie. To wygląda na jakiś plac zabaw ogólnie. To oni go robią, ty.
A mi to wygląda na wodny basenik ten. Wiesz?
Ale jeszcze, ale bez wody.
Ale bez wody jeszcze, no.
Pewnie tak. No to są te tory pewnie.
No.
I tymi te torami tutaj, o. Te stateczki pływają. Michał, no, wiosło do tego mikrofonu.
Będzie ciężko.
Będzie sraka.
Wejdziemy na tą łódkę taką wikinga. Uuu, Mario będzie grubo. Mario zabrał pampersa ze sobą.
<laughs> No to lecimy.
No to Gucio.
Ja nie będę ryzykował.
Myślałem, że już startujemy, a tu jeszcze trzeba czekać.
Ja od razu ci zrobię, tak?
Telefon nie wypadnie? Dobrze się nogami zaprzyj. Dobrze ten, słyszysz? Nogami się dobrze zaprzyj. <laughs> Nie za kolana, nie za kolana. Cały czas nagrywam, nie?
Piwko jakieś jebnie, nie?
<laughs> Jo, tak.
No.
Ale to tam już na miejscu.
Chyba nie jestem świadomy tego, co robię.
Dobra.
Ale ja się boję, ale idę, bo to tak szybko będzie jeździć?
Jeszcze jest dobrze.
Jeszcze jest spoko.
O kurwa.
I lecimy.
A można krzyczeć?
Nawet trzeba. <laughs>
O kurwa, to nie jest dla mnie.
Nie, mi się nie przeszkadza.
Mi przeszkadza.
Jo? Nie, jeszcze nie. Dopiero będzie później gorzej coś czuję. Aaaa! A to jest dopiero rozpędzenie, nie? Teraz będzie gorzej. Teraz będzie przejście. Ja! Nie, jeszcze nie. Nie, patrz, jeszcze nie. O, teraz dopiero podniosło mi. Aaaa! <laughs>
Ja nawet nie patrzę, nie?
O kurde, teraz jest lepiej. <laughs> O fuck. Aż czuję to. Ja pierdzielę. O matko. <laughs> Dobre było.
Kurwa.
<laughs> Ja pierdzielę.
Jest.
Ja. O. O matko. O. O. Chyba już zwalniamy.
O kurwa.
O, poczekaj. O, o, o. O. Nie było? Myślałem, że będzie ten pod koniec masa. Ty już blady jesteś. Czekaj, Michał, spójrz na mnie, spójrz, jak żyjesz, jak żyjesz.
O kurwa.
O.
Chwała Bogu.
Zuzia, uśmiech.
Zuzia! Jak się boisz, Zuzia, zamknij oczy. No Zuzia się już cieszy. Na dzieci to działa inaczej, mi się wydaje trochę, wiesz? <laughs> Rzekę, zresztą najgorzej są u góry, jak ona już dojdzie do końca. A my głodni jemy hamburgery. Mamusia, tu jest mamusia. Słabo tam trochę widać, jest tutaj ciemno. Sebuś frytasy. A Zuzia co robi?
O, najpierw, bo się wyleje tutaj.
Pije jakieś niebieskie coś. Co to jest? Nie mam pojęcia. Jakiś slamfink albo coś takiego, nie wiem. <laughs>
Ja będę. Nie, ja to będę używać.
Kto się będzie kręcił?
Ale ja jestem tutaj.
Ale wy się pięknie kłócicie, rodzeństwo. Po prostu mega. Już chowam.
Ja używam, bo jestem na środku.
<laughs> No.
Masz.
No. Sebuś się wspina. Jak fajnie, ale fajna zabawa. Co, Sebuś? Fajnie, nie?
No to weź.
No to tam musisz się rozpędzić. No biegaj. Szybciej musisz być. Szybszy. <laughs>
My idziemy do której? Do tej trzeciej, tak?
Ojejka. Źle to widzę. Ciasno tu.
Weź sobie tak o.
Zapnij nogami, zapnij się nogami, a?
Kamera zamocowana, nie wypadnie?
Co? Nie.
Okej.
Nie bój się, bo spadną na dół, ręce do góry i będzie mega. Szkoda, że to nie jesteś z przodu.
Dobra, luz.
Zaczekajcie na nas na dole. Patrz tak na boki on.
Dobra, już nie kombinuj.
Na dole czekam. To jest mega. Tylko minuta, Mariusz.
Matko, jak tu hałasuje.
Nie no,
Nie wiem. Dobra.
No, to jedziemy, teraz będzie wow.
Zajebiście! Na początku się bałem, ale potem było już spoko. Zuzia, gdzie ty tam idziesz? Tu jakieś skarby? Wow. Gdzie oni są?
Leci, kurczę.
Gdzie oni są?
No tam! Tatuś, gdzie ty lecisz? O kurczę.
Za daleko są.
Ale czemu w ogóle nie widziała?
Szybciej musisz kręcić, cały czas kręć. Kręć, kręć, kręć szybko. O, dawaj, mocno!
Dobra, czekaj.
Dawaj.
A tak! Gdzie jest mamusia? Mamusia już dopłynęła do brzegu.
Ale może poprosić o dłużej.
Jak to Zuzia? Fajnie? Ach, można się zamachać tutaj. Zuzia przygotowana do działania. Do walki. Walkiria. Walkiria? To było? <laughs> Pusty statek, już zatopiony, pokonany. Mamusia tam daleko jest. A tu jakiś grubas, o. Jakiś grubas jest, najedzony. Tu jakiś ptak. Jakaś mewa. A tu jest Zuzia walcząca. I tatuś. Już nie walczący, już się poddał.
Machamy Majalandu, machaj. Żegnamy.
<laughs> I cała familia, a nawet dwie.
No dobrze, ale chodźcie, wychodzimy. Trzymajcie się razem, tak?
Do wyjścia. Ale to chyba będzie padać. Czy mi się tylko tak wydaje?
Teraz może.
Teraz może. Chodźcie dzieci. Jedziemy dalej na wycieczkę. Bierzemy wszystkich w teczkę. O, jakby nie patrzeć, krople czuję. A to Zuzia.